W naszym cyklu porad Akademii Green House Development kontynuujemy wyjaśnianie przepisów ustawy deweloperskiej. W ostatnim odcinku odpowiadaliśmy na pytania związane z prospektem informacyjnym. Dziś kontynuujemy ten temat. W obecnym odcinku omówimy trzecią część dotyczącą prospektu informacyjnego, dotyczącego interesującej nas nieruchomości, a także część indywidualną dokumentu dotyczącą naszej nieruchomości. Podrozdział trzeci prospektu i część indywidualna to najbardziej interesujące części dla każdego klienta. Znajdują się w nim dane dotyczące samej nieruchomości, na której ma zostać wybudowany budynek, czyli adres i numer działki oraz numer księgi wieczystej oraz całego przedsięwzięcia deweloperskiego. Powinien się tu także znaleźć opis aktualnych obciążeń hipotecznych nieruchomości, związanych na przykład z kredytem na budowę, ale również informacje na temat planu zagospodarowania przestrzennego dla sąsiednich działek. Dla nabywcy istotne są informacje dotyczące inwestycji przewidzianych w promieniu jednego kilometra od nieruchomości, w której planujemy zakupić mieszkanie. Przykładowo, możemy się z nich dowiedzieć o budowie drogi szybkiego ruchu, czy też zakładu zajmującego się działalnością uciążliwą, na przykład spalarni śmieci. Druga część prospektu to część indywidualna, w której deweloper podaje cenę mieszkania, garażu i innych powierzchni. Opisywany jest również sam budynek poprzez między innymi liczbę kondygnacji i technologię wykonania. Poznamy także usytuowanie lokalu w budynku, określenie powierzchni oraz układ pomieszczeń. W siedzibie rzetelnego dewelopera osoba zainteresowana zawarciem umowy deweloperskiej może zapoznać się z aktualnym stanem księgi wieczystej, kopią pozwolenia na budowę oraz projektem architektoniczno-budowlanym, jak również sprawozdaniem finansowym za ostatnie dwa lata. Podany w prospekcie numer księgi wieczystej to bardzo ważna informacja. Obecnie w podsystemie na stronach Ministerstwa Sprawiedliwości samodzielnie można sprawdzić aktualny stan wpisów księgi. Wystarczy znać jej numer. Zgodnie z zapisami nowej ustawy w biurze dewelopera powinien być dostęp do aktualnej księgi wieczystej, co można zapewnić, udostępniając stanowisko komputerowe z łączem internetowym dla klientów. Pamiętajmy, przebrnięcie przez prospekt informacyjny wymaga czasu. Osoba, która zetknie się z dokumentem, może być przytłoczona ilością informacji i liczbą szczegółów w nim podawanych. Stąd warto zawsze dopytać o szczegóły doradcę klienta w biurze sprzedaży. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków Akademii Green House Development.